Szanowni Państwo, fake newsy w dobie internetu zdobywają niestety coraz większą popularność i są coraz groźniejszą bronią. Właśnie o fake newsach dzisiaj porozmawiamy. Państwa i moim gościem jest Marcel Kiełtyka, członek zarządu Stowarzyszenia Demagog, pierwszej w Polsce organizacji fact-checkingowej. Dzień dobry.
Tak, zgadza się, dzień dobry.
Głównym celem fake newsów jest wywołanie niepokoju. W związku z czym pytanie, kto chce w nas ten niepokój wywołać i w jakim celu?
Jeśli chodzi o przypadki, które my weryfikujemy, to jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to zazwyczaj chodzi o pieniądze. I zdecydowana większość profili facebookowych czy stron internetowych, które generują te fake newsy, w przypadkach, które my sprawdzamy oczywiście, to są profile, które chcą po prostu na tym zarobić. No ale oczywiście jakby motywy takich dystrybutorów fake newsów są różne, tak? Jedni szukają po prostu poklasku, chcą się pokazać, są atencjuszami, inni na tym zarabiają, tak jak powiedziałem, ale są też fake newsy czysto polityczne, które mają wywołać określone reakcje w społeczeństwie, siać niepokój, dzielić ludzi, czy siać po prostu fałszywe informacje.
No tak, bo chyba w dzisiejszych czasach jest tak, że jednak kliki potem się przekładają na wymierne korzyści, czy to w złotówkach, funtach, dolarach, czy innych walutach.
Zgadza się. Myślę, że ten motyw pieniężny tutaj jest wiodący, ponieważ teraz większość, może nie większość, ale zdecydowana część informacji odbywa, bo po prostu przestrzeni informacyjnej znajduje się w internecie, więc siłą rzeczy jest tam dużo reklamodawców, którzy zarabiają na tym, jak dystrybuowana jest treść, więc jeżeli zachęcimy odpowiednią ilość osób do tego, żeby weszły na naszą stronę, to już potem możemy fajnie na tym zarabiać na reklamach.
Dobrze, to teraz proszę powiedzieć, jak ja jako użytkownik internetu mogę się ustrzec przed fake newsami, bo przed naszą rozmową przeglądałem waszą stronę demagog.org.pl i powiedzmy na 50 przejrzanych fake newsów, które obalaliście, no to myślę, że na więcej niż 25% spokojnie bym się złapał. Jak to zrobić, żeby się nie złapać?
Przede wszystkim musimy włączyć krytyczne myślenie. My to po prostu nazywamy krytycznym myśleniem, ale chodzi o to, żeby być czujnym. Przede wszystkim w internecie, gdzie tych informacji jest multum, zalewa nas fala dezinformacji.
Musimy być czujni, musimy zwracać uwagę na to, w jaki sposób jest napisany dany artykuł, jak jest zatytułowany, jak wygląda lead w tym artykule, jakie słowa są tam użyte, czy jest to język emocjonalny. Warto również sprawdzać uwagę na takie rzeczy jak adres URL, bo często różni autorzy podszywają się pod znane media. Warto zwracać uwagę na autorów treści już w samym tekście, przeczytać inne teksty danego autora, wyciągnąć wnioski, jaką mógł mieć postawę ten autor na dany temat. Warto również zwracać uwagę na to, jakim językiem jest napisany dany artykuł, czy nie chce zbytnio wywołać w nas sensacji. I zawsze podkreślam to, że jeżeli czujemy, że dany artykuł jest napisany właśnie w takim bardzo sensacyjnym tonie, to zanim go udostępnimy, warto dwa razy się zastanowić, czy aby na pewno jest to prawda.
Często jest tak, że kłamstwo powtarzane wiele razy staje się prawdą, w związku z czym jeżeli z różnych źródeł, z radia, przeczytamy w gazecie, na portalu internetowym coś, co jest kłamstwem, ale jednak przyswajamy to jako prawdę. Ja sobie wynotowałem tutaj takiego newsa, fake newsa, jak się okazuje, który jest bardzo takim ciepłym, wydawałoby się nieinwazyjnym. Cristiano Ronaldo przekształcił swoje hotele w szpitale. No i słysząc to, myślimy, a milioner, a jednak no, z ludzkim sercem.
No tak, właśnie to jest to, o czym mówiłem, ten emocjonalny język i nie zawsze on bazuje na sensacjach, na złych wiadomościach. Właśnie często wykorzystywane są te dobre, fajne, miłe, które jednak nadal są sensacyjne i przez to potencjalnie częściej możemy je kliknąć, wejść, zobaczyć, jak to wygląda.
Są też fake newsy. Wynotowałem sobie kilka, które obaliliście. Szczepienie przeciwko tężcowi powoduje bezpłodność. Lek na koronawirusa jest w aptekach od 100 lat. Kraje bez technologii 5G są wolne od koronawirusa. Indie pozwały Billa Gatesa z powodu szczepień HPV. Szczepionka na grypę podnosi ryzyko zakażenia koronawirusem. I tak dalej, i tak dalej. No to przyzna pan, że na pierwszy rzut oka, na pierwsze kliknięcie to dosyć trudne do weryfikacji.
Tak, to są fake newsy, które należy weryfikować przede wszystkim na podstawie rzetelnych źródeł, czyli bazując na badaniach naukowych. I to są tak naprawdę fake newsy, które pan przytoczył. One najbardziej się niosły u nas na stronie internetowej właśnie w dobie pandemii, a nawet infodemii, jak nazwała tą sytuację WHO. No ten okres masowej dezinformacji jest czasami bardzo podsycany takimi sytuacjami kryzysowymi, jakie przeżywamy teraz w dobie koronawirusa. No i ludzie szukają prostych rozwiązań.
Trudno wytłumaczyć komuś, że jednak uwierzył w coś, co nie jest prawdą.
Tak, zdecydowanie zdarzają się takie przypadki, w których ludzie odrzucają fakty i po prostu wierzą w to, co chcą wierzyć. Kwestie, dlaczego tak się dzieje, to już zostawiam psychologom i socjologom. Nie jestem tutaj absolutnie autorytetem w tym temacie, aczkolwiek uważam, że nawet do takich ludzi musimy docierać i bombardować ich rzetelnymi źródłami, faktami, tworzyć pozytywne mity, tworzyć fajny storytelling po to, żeby ci ludzie zaczęli zdawać sobie sprawę, że może nie wszystko, co czytają w internecie, jest prawdziwe.
A zauważacie, że nazwijmy to takie lobby, nazwijmy to antyszczepionkowe albo antytechnologiczne 5G, to jest jednak bardzo duża grupa osób w naszym kraju?
Na pewno to jest grupa osób, która w ostatnim czasie kręci dosyć spore zasięgi w internecie i z tym też walczymy. Współpracujemy z Facebookiem, który pozwala nam weryfikować fakty pojawiające się w internecie. Jeżeli natrafimy na informację, która jest nieprawdziwa, my ją oznaczamy i wtedy każdy użytkownik, który wszedł w interakcję z takim postem, dostaje odpowiednią notyfikację. Więc jeśli chodzi o antyszczepionkowców czy te technologiczne sprawy związane bardziej z 5G, również też działamy na tym polu i tak jak wspominałem, w dobie koronawirusa bardzo dużo się pojawiało tych fake newsów dotyczących szczepionek czy samego koronawirusa, samej pandemii. Ale co ciekawe, one były często wiązane właśnie z siecią 5G. Powstawało mnóstwo teorii spiskowych na temat tego, że koronawirus tak naprawdę nie ma czegoś takiego, że to jest wszystko przykrywka po to, żeby wprowadzić szkodliwe 5G, które zniszczy nam umysły, stworzy raka w mózgu lub inne bardziej absurdalne rzeczy.
Są w ogóle jakieś dane, raporty, jak my jako Polska wyglądamy, polski internet, jak wygląda w skali Europy, świata? Czy my jesteśmy tymi fake newsami zalani bardziej niż, nie wiem, Niemcy, Francuzi, Anglicy, Amerykanie? Czy u nas dopiero to raczkuje i wtedy wkraczacie wy i nie pozwalacie, żeby to wszystko się rozrosło?
Znaczy oczywiście troszeczkę sytuacja wygląda inaczej w Stanach Zjednoczonych, gdzie dostęp do internetu ma zdecydowanie więcej ludzi i zdecydowanie, może nie tyle dostęp do internetu, ale dużo więcej ludzi korzysta z mediów społecznościowych i tam przyrost na przykład na Facebooku u ludzi powyżej 50 roku życia jest bardzo dynamiczny. No a siłą rzeczy tych fake newsów coraz więcej pojawia się w mediach społecznościowych. W Polsce zaczynamy to dopiero odczuwać, dopiero to do nas przychodzi, dopiero do nas wchodzi, ludzie dopiero teraz zaczynają korzystać z internetu jako z tego pierwszego źródła informacji, więc my jesteśmy też o tyle w fajnej sytuacji, że zaczynamy działać z tym fact-checkingiem już na poważnie, że jesteśmy profesjonalną organizacją, tych organizacji jest też coraz więcej, więc edukujemy w tym temacie i myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby zanim ludzie zaczną się nabierać, wyedukować ich.